Cześć, dzisiaj zrobimy sobie urbex dziury. Tu jest jedna, ale tam zaraz, do przodu, tam. Przejdziemy się do Meliny Żuli. Kurde, sorry, że się nie nazywałem, AFK była włączona. No, więc tutaj macie, jak tam wejść w ogóle? Kurde, miałem kurtkę, patrzcie jaką ładną mam z tego pielnówkę. Gdzieś tam sobie zdjęcie, bo tu jest, no, ten, no. <laughs> Jest, że tak powiem, sucho, no nie? I by mi podrapało kurtkę, więc nie chcę sobie, tylko po cichu. Kurde, rower nawet zostawili. Patrzcie, jaki ładny. Ale rozwalony cały też. Widzicie? Tu ma strzaśnięte coś. Kurde. Ale fajne te. Mi się podobało te kiedyś rury takie kanalizacyjne, no nie? Też rura kanalizacyjna, no nie? Takie... Tak, kurde, ktoś tu jest? Nie, nie ma, dobra, nieważne. Takie, jakby to powiedzieć, no, antyczne, o, coś takiego, no nie? Ona, tu macie oponę, widzicie? Ona, nie wiem w ogóle, jak ona powinna iść, ale to w ogóle wszystko. Macie tam wyzdarte, o. I macie teraz dowód na to, zobaczcie sobie tutaj, że opony są tak zabezpieczane właśnie. Tym o, metalem, czy czym to jest. Macie tutaj dowód. Dowód na to jest niepodważalny. No i co? Można sobie usiąść. A, zajebiście. Dobra, nie siadam. Już jakiś zaraz dostanę. Co tu mamy? Wszystko. Wszystko i nic. No dobra. Ciśniemy dalej. Co tu jeszcze może być? Takie... Wiecie, bo ja w ogóle tu zawsze jeździłem obok tego. No i mówię, przejdę się, ale widzę, tu nic nie ma. Kurde, lipa. Gdzie by tu iść? O, tutaj jest wejście do podziemi. Tam sobie dom można zbudować. Więc jak widzicie, no co ja tu będę mówić? No co ja na makaron na uszy, że tak powiem, nawijać mam, no nie no. Wszystko jest. Ktoś chce sobie zamieszkać, wszystko jest do budowania. <laughs> Tutaj jeszcze, co tu jest? Cięć nie robię, aby ktoś pytał czemu, no czemu? No bo ostatnio była skarga, więc nie robię cięć. Ja w moich filmach zawsze są cięcia. Nie mówię prawdy, wszystko wycinam.
Tutaj kamole. Kamole, szkło, kurde, ile się sam boję tu iść, wiecie. Szkoda tych butów i też w sumie stóp by mi się raz w ogóle wbiło. Nie, wbita, wiecie, czasami szkiełko pójdzie na bok, na drugi bok, znaczy na jeden, na drugi i będzie. Więc też trzeba uważać. Też puchy. Szkoda takich miejsc, nie wiem, ludzie. Co tam wali? Tam w ogóle widzicie, to jest centrum handlowe. Tam są samochody. No. I jak to teraz wyjść? I wiatr jeszcze mnie atakuje, widzicie? Sorry, że na ten wiatr, przepraszam bardzo. O jeny, jeny, trzeba do wyjścia się kierować, bo ten wiatr mnie tu zabije. Dusi mnie ten wiatr, dusi. Wiatr, wiatr, co ty ode mnie chcesz? Co ja ci zrobiłem? Tu w ogóle chodzę, bo tu była też chyba taka dziura. Bo mi się wydawało, albo nie było. Zaraz, gdzie to? Gdzie to mogło być? Kurde. Albo mi się to wydawało. Dobra, to jak znajdę, to wiadomo, się teleportuję. Będę wiedział, ja już to wiem, tak jak Bóg, wiecie, jestem wszechwiedzący. Wiem wszystko naprzód, ale ono musi być. Jednak musi być cięcie, musi być ewolucja, no nie? Znalazłem. Było koło tego, jak to się nazywa, to zielone? Lerwaner Lejen, coś takiego. Patrzcie, co tu jest. Widzieliście? Normalnie tylko grzebać w tym, no, grzebać tylko. Dobra, no przejdziemy się. Przejdziemy się po tym. Dobra, zacznijmy tam. A w sumie tam chyba... Nie, nie było mnie, ale no co tam jest? No nic, widać. Nic nie ma. Cofamy się, uciekamy. Tutaj to, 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 to. Też, nic, nic. O, w sumie po co, widzicie? Tylko sobie drogę przedłużyłem. Byliśmy. Butelka, widzicie? Nigdy nie będziesz spragniony. Nigdy nie będziesz spragniony. Wejdę tu, tylko boję się trochę, wiecie, bo to... Ale nie, widać mocna konstrukcja, to nie zawali się, no i co? Nic. Koniec.
Tutaj, no co, dalej nic już nie ma. To co, wychodzimy. Wychodzimy z tej dziury. Jak to się mówi, wychodzę z dziury i idę do roboty. Trzeba iść do pracy. Zarabiać hajs. No teraz w ogóle. Czy ja tam... O, jeszcze to coś jest, widzicie? Jakie farciarze mnie. Powinienem to nazywać Urbex na dworze. Bo nie wiem, vlogi jakieś czy co. Piwo. Było pite, było pite. Tam ktoś się bawił czymś. Tam o? Kurde, myślałem, że gołąb przede mną idzie. A tu taki przypał. Nie ma gołębia. Mam katar, masakra. Chory jestem, chociaż po głosie w sumie pewnie słychać. No dobra. Tu już nic nie ma. Tam jest dalej centrum handlowe, więc tu się rozdzielamy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.